Tomasz Jakubiec, 13 sekund. Zapytałem, czy w ogóle zdążył cię trafić. Powiedziałeś, że chyba coś doszło tutaj na lewy bok, natomiast nic nie widać.
Czy jeszcze ci darował?
Tomek, czy mogłeś sobie wymarzyć lepszy scenariusz na zakończenie walki wieczoru dzisiejszej gali?
W pierwszej akcji, no pierwsza, jedna akcja była, <laughs> gdzieś mnie tutaj chyba przyrysował tą prawą ręką, tak lekko czułem, ale nie widać nic faktycznie, więc nic poważnego. Czy mogłem sobie wymarzyć lepiej zakończenie walki wieczoru? Nie, ale też sobie tak ją wymarzyłem i też wiedziałem, że ona się tak zakończy, o, bo wiedziałem, każdemu to mówiłem, wiedziałem, jaką akcją się zakończy, wiedziałem, że to się zakończy dwoma ciosami. Byłem przygotowany na 3 rundy, na każdą płaszczyznę, na każde zachowanie, ale ja nie wierzyłem w to, że on ustoi te ciosy. No i tak się stało. Nie zaskoczyło mnie w ogóle nic tutaj.
Usłyszałem od twojego narożnika, że są trochę źli, bo przedłużyłeś, miało być 12 sekund. Powiedz mi, Tomek, czy w ogóle Jason był dzisiaj takim zawodnikiem w stójce, pod jakiego ty się przygotowywałeś, dlatego że przeczytałeś tą jego akcję, bardzo szybko trafiłeś. Czy według ciebie to twoja akcja była po prostu do tego stopnia perfekcyjna, czy może to Jason popełnił jakiś błąd?
Myślę, że jestem innym zawodnikiem, którym byłem. Moja strona mentalna, bardzo mocno pracowałem nad mentalem. Kto mnie zna z treningów, to wie, że jestem perfekcyjny. Wiedziałem, że jak głowa będzie na dobrym, że dobrze popracuję głową i zrobię wszystko to, od czego się przygotowałem od 2 miesięcy tutaj mentalnie, to wiedziałem, że ta walka się tak zakończy. I był dla mnie wymagającym przeciwnikiem, oczywiście, że tak, na papierze. No ale tak jak mówię, no wiedziałem naprawdę, że ta walka się tak zakończy. A ta akcja była dopracowana na tip-top, tak jak wszystkie inne, z moim trenerem Witkiem Kostką, przy którym świetnie się czuję i on o moją stójkę dba.
Marcin Dyga powiedział mi w wywiadzie, że wasza walka to jest pojedynek, który po prostu ma historię, dlatego że... O, coś tutaj dzwoni. Przytrzymam ci. Powiedział, że ten pojedynek ma historię, dlatego że to już nieraz miało odbyć się na KSW. No i właśnie, czy w związku z tak szybkim finiszem ty chciałbyś wrócić do tego KSW jak najszybciej?
Ta walka miała się odbyć nie miała się odbyć w KSW, nie było nawet takich rozmów. Gdzieś tam w 2001 roku specjalnie sobie przewinąłem Instagrama zobaczyć, jakieś tam wyszło. Dosłownie po jednym jakimś słowie między mną a Jasonem nie było nic tam planowane, chyba. Albo ja o tym nie wiem. Czy bym chciał powrót do KSW? Tak, ale za dobre pieniądze.
A czy jeszcze ten rok ewentualnie wchodzi w grę, dlatego że wiemy, reprezentant Śląska, a Gliwice?
Gliwice? Tak, jasne, że wchodzi w grę, ale teraz po prostu czekam na oferty, chciałbym dobrą ofertę finansową, wiadomo, żeby móc trenować i dalej się rozwijać, bo to kocham robić i jak widać, chyba jestem w tym dobry. <laughs>
Powiedz mi, w związku z tym, że nieoczekiwanie dostałeś walkę wieczoru na tej gali, to był dla ciebie bardziej nobilitacja, czy bardziej dodatkowy stres?
Wiesz co, w ogóle tego nie odczułem, w ogóle właśnie nie odczułem tego kompletnie stresowo. Jeśli chodzi o mobilizację, też nie, ale wiadomo, no, jest to wyróżnienie, dla mnie jest to wyróżnienie, robię to tyle lat, walka wieczoru na gali Cave 3 z taką kartą walk, jest to wyróżnienie bardzo, ale nie był to ani stres, ani mobilizacja.
No. Bo ty powiedziałeś, że czekasz na dobrą ofertę. Czy ty jeszcze masz kontrakt z organizacją KSW, czy po prostu jesteś wolnym zawodnikiem i czekasz na kontrakty też od innych organizacji?
Jestem wolnym zawodnikiem i czekam na kontrakty od różnych organizacji.
A na ile wcześniej dowiedziałeś się, że będziesz walczył na tej gali Cave 3?
Wiesz co? Powiedzmy, że długo. Kurczę, nie wiem, już nie pamiętam. Wydaje mi się, że to było gdzieś przed wakacjami chyba. Przed wakacjami myślę.
Okej.
Ale nie, to nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć.
Tomek, ja jeszcze zapytam, dlatego że ty nigdy tych wyzwań nie odmawiałeś, zawsze biłeś się z najlepszymi. W związku z tym może zapytam o twój komentarz co do pierwotnej walki wieczoru twojego imiennika. Jak ty oceniasz postawę Tomka Narkuna, odrzucenie walki z Ederem? Dlatego, że troszeczkę znowu na Tomka się wylało w internecie, natomiast jak ty na to patrzysz też jako zawodnik?
Jak patrzę na to na zawodnik, że ja nie jestem od tego, żeby oceniać jego postawę, to on podjął taką decyzję i dla niego była słuszna i to najważniejsze. Nie chcę się w ogóle wypowiadać na ten temat.
Ale jakbyś ty był w takiej sytuacji, że wypada ci rywal, dostajesz innego, mocnego, mocnego zawodnika, który może ci nie do końca pasować stylistycznie, czy ty myślisz, żebyś jednak zrezygnował z tej walki, czy jednak jako wojownik byś po prostu to przyjął?
Nie wiem, ciężkie pytanie, jako wiesz, jako wojownik, no ale teraz wchodzą inne rzeczy w grę, bo ja nie wiem, jakie są plany dalsze Tomka, ja nie znam w ogóle tego przeciwnika, którego mu zaproponowali, nie oglądałem. Naprawdę ciężko jest mi powiedzieć, no ja jestem sobą, ja jestem ja jak dostaję oferty walk, ja przyjmuję, ja walczę, ja nie odmawiam wyzwań, ale w tej sytuacji nie wiem, co bym zrobił i nie oceniam w ogóle, czy to jest dobra decyzja, czy zła, bo tak mówię, nawet nie interesuję się, nawet nie wiem, z kim miał walczyć, kto to jest ten De Souza.
Powiedz mi, jak ogólnie oceniasz współpracę z organizacją Cave MMA, która gdzieś tam na polskim rynku zyskuje coraz więcej uznania?
Bardzo dobrze, znam właścicieli osobiście, są z Katowic, z Górnego Śląska, tam gdzie ja mieszkam. No, jak mogę powiedzieć współpracy? No, dostałem propozycję walki, fajna propozycja, również to finansowa była. Zawalczyłem, <laughs> jadę teraz po wypłatę. No Jak ją dostanę, no to wszystko super, idealnie, no.
No to może jak zapytam, jakbyś porównał organizacyjnie to, co się wszystko dzisiaj tutaj wydarzyło, zarówno pod kątem technicznym, wygrania walki i samej organizacji gali, światła, kamery, reflektory, media, może w skali od 1 do 10.
Nie wiem, bo <laughs> skalowo nie chcę mówić, ale wszystko super i mi się wszystko nie, że podobało, bo tu się nie ma mi podobać, tylko miałem zajebiste warunki do tego, aby się rozgrzeć, przygotować, zawalczyć. Super.
Tomek, no w takim razie długo nie będziemy męczyć, dziękujemy bardzo za wywiad. No i bardzo się dzisiaj za bardzo nie zmęczyłeś, także chyba bardziej na wywiadach niż na walce.
Dziękuję. Tak jest.
Także co, mam nadzieję, że widzimy się jeszcze w tym roku. Dziękujemy.
Dziękuję. Trzymajcie się.